If this world doesn't fear us yet, it will.
Eju, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a ze mną jest Kimczu?
Ja ponownie witam.
Tak, i lecimy dalej z fabułką, bo jesteśmy coraz bliżej końca i tak dzisiaj nadwyrężamy nockę, żeby skończyć tą grę, <laughs> bo jest mega wciągające.
I dam znać przez radio.
Nie ma żadnego miejsca poza anomalią. Dlaczego wciąż zmierzamy ku temu głupiemu statkowi?
Jeśli sygnał z wnętrza jest chroniony przed anomalią, będziemy mogli użyć tam nadajnika i skontaktować się z Flores. Ściągniemy całe zaopatrzenie, surowce i technologie. I to jeszcze dziś.
Przejście przez piekło jeszcze przed nami. Wygląda to jak cholerny obóz koncentracyjny wokół karaweli.
Nie no, to co tutaj ten Monroy zrobił tym wszystkim, no i jako tako nie tako istotą inteligentny, no to...
Gdy Paksowie zaczęli uciekać z miasta, Monroy kazał schwytać tych, którzy jeszcze pozostali. Byli lojalni i ufni. A potem pozamykał ich w tych obozach pracy.
Z tego co wiem o Paksach, nie mieli tam dużych szans na przeżycie.
A przecież wystarczyło.
Wszystko przez Monroya. Kiedy zrozumiał, że Paksowie zmieniają się w dzikich, wydał rozkaz zamordowania ich wszystkich, nim przejdą transformację.
Wszystkich.
Oprócz tych, którzy mieli dla niego pracować. Monroy wrócił do oblężonego miasta. Walki trwały przez wiele dni. To była kompletna rzeźnia.
Ja pierdzielę.
Potem nadeszła burza. Ludzie Monroya zostali zdziesiątkowani. Wtedy zobaczyli Flores na orbicie i postanowili wezwać pomoc.
Wtedy zaczęli nadawać sygnał.
Ale sygnał się nie przebił. Pomoc nie nadeszła. Monroy kazał ludziom ukryć się w statku, który odcięto od świata. Cały ten czas przez tyle przeszliśmy. Pola bitew, dżungle, ruiny obcych, pustynia. Tyle utraciliśmy. Nie wierzę, że w końcu tu jesteśmy, przy tym cholernym sygnale, który słyszałem w dniu lądowania. I nadal nic z tego nie rozumiem.
Chyba zaczyna mi się to wszystko układać. Po sposobie, jakim Paksowie kontrolowali anomalię obeliskami, sądzę, że to oni panowali nad energią tej planety. To oni stanowili równowagę. Ale kiedy Monroy uniemożliwił im używanie obelisków z powodu czystego strachu przed niezrozumiałym, burze anomalii rozprzestrzeniły się jak niekontrolowany pożar po całej planecie, powodując mutację wszystkiego.
Cały czas myśleliśmy, że znajdziemy miejsce poza anomalią, podczas gdy znaleźliśmy miejsce, gdzie powstała, gdzie Monroy ją stworzył.
Okej. Wyjaśnia się aspekt, jak powstała anomalia, ale nie wyjaśnia się aspekt, skąd się wziął Monroy, kim on jest, czemu on się tu wziął i tak dalej.
Takie przyjemne,
I jego ludzie. Kim oni do diabła byli?
bym powiedziała.
Mój ojciec opowiadał mi o tysiącach, które wspinały się po sobie nawzajem, próbując dostać się do Flores podczas Starknej.
Ludźmi, którzy zostali pozostawieni z tyłu. Połowa z nich pewnie wyrżnęła resztę dla ostatniego miejsca na karaweli. Tanner i Jakub. Wszyscy powinniśmy byli być z resztą, tonącą w chaosie i beznadziei, którą rozpętali dyktatorzy i szaleńcy.
Gdyby nie to, że silnik karaweli wybuchł i zabił większość Outriderów,
To nas pozostawiono by na ziemi. Dwoje żołnierzy w cholernej armii Monroya więcej, walczących o wydostanie się z ziemi, przybywających tu na rzeź paksów, niszczących całą planetę, jeszcze zanim reszta zdążyła na niej stanąć.
Czy twój bohater też teraz tak podchodzi emocjonalnie do tego, co się dzieje?
Tak. Bardzo mocno emocjonalnie. Opisuje tu wszystko, co było, co by mogło być, gdyby cokolwiek poszło inaczej niż poszło.
Jestem wewnątrz statku. Systemy nadal działają. Cokolwiek nadaje ten sygnał, jest tam. Zakończmy to wspólnie.
Zakończmy to.
Tak czy inaczej, koniec trasy.
Udało nam się przywieźć nadajnik pomimo przeciwności. Szkoda, że Jane nas nie widzi.
Cokolwiek nadaje ten sygnał, jest tam. Zakończmy to wspólnie.
Czyżbyśmy właśnie... Skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka. <laughs> Czyżbyśmy właśnie doszli do samego końca tutaj gry, fabuły, nie wiadomo czego.
Skrzynka.
A nieważne, za nami, za plecami jest skrzyneczka.
<laughs> Są rzeczy ważne i ważniejsze, no.
Dokładnie.
Słuchajcie. Sygnał. To tutaj. To działa. O Boże, to działa. Włączcie światło!
Obawiam się tego momentu.
Patrzcie.
To widziałam. A ty ze mną.
Czemu? To nieprawda. Tak, to ta planeta, ale już jej nie ma.
Nie. Nie, to nie dotykaj mnie.
Monroy.
Idźcie sobie. Nie mam dzisiaj na to ochoty. O!
Wszystko gra?
Ty tu jesteś. Ja <laughs> wyobrażałem sobie to wiele razy. Ale nigdy ciebie.
Kim jesteś?
Kim jestem? <laughs>
Monroy.
Ale jak? Jakim cudem? Jak statek dotarł przed nami?
A jak myślisz? Zostawiliście nas, kiedy ziemia się rozpadała. Ale mnie niełatwo zabić. <laughs> Zbudowaliśmy nowy silnik. Ten silnik deklasował wcześniejsze. Gdy wciąż przemierzaliście kosmos, my zdążyliśmy tu dotrzeć. <laughs> Gdybyście widzieli prymitywne społeczeństwo miejscowych. Traktowali nas jak bogów.
Tak. Widziałem, co z nimi zrobiłeś.
A, rozumiem. Więc to nie jest ratunek. Czemu nie przybyliście, gdy wzywaliśmy pomocy? Flores przyleciał tutaj 30 lat temu. Aż 30 lat tkwienia w tym piekle!
To piekło. To twoja wina. Spędziłam całe życie w tamtej dolinie. Mordowaliśmy się nawzajem i po co? Odebrałeś nam nadzieję, zanim tu dotarliśmy.
Nie pochlebiajcie sobie. Wy też nie byliście wcale tacy święci. Paksowie nie byli tacy ulegli. Mieli moce. Tak wiele mocy. Musiałem to wszystko zrozumieć.
I co, zrobiłeś łapankę? Torturowałeś ich, sukinsynu!
Jesteś tak naiwny? Jak długo te stworzenia by nas tolerowały? Obróciły przeciw nam. Rzuciłyby nas na kolana. Pragnąłem tylko ich mocy dla nas. Dla nas, dla wszystkich! Żeby przetrwać, być silnym. Co nie widzicie? Traciliśmy ziemię, bo było napisane więcej.
Ale twój los jest w moich rękach, dziecko. To, że masz moce godne bogów, jest przede wszystkim moją zasługą. To, co zrobiłem dla ludzkości, to ocalenie nas.
Raczej nas skazałeś.
Ale wygrałem.
Koniec. Chuj z nim.
Nie traćmy czasu. Muszę podłączyć nadajnik do zasilania karaweli, żeby połączyć się z Flores.
Kurwa, już tu są. Trzeba wiać.
Nie, nie, zostaję. Muszę to zrobić.
Rób co musisz, doktorze. Te drzwi długo nie wytrzymają.
Posłuchaj. Jeśli ta bestia zniszczy kadłub, stracimy elektronikę i kapsuły, wszystko.
Zajmę się tym. Tylko ściągnij te kapsuły.
Ja pinkole, świr myślał cały czas, że uratował, ale miał manię wielkości.
Ja cię dupię, tylko tyle powiem.
Ale wszystko się...
Ja przez cały czas byłam jak ja cię dupię, co się dzieje?
Ale wszystko się wyjaśniło. Pod tym względem wszystko się wyjaśniło.
Zaśmiałam się, jak Chana zabiła Monroe'a. <laughs> Tak po prostu strzeliła podczas jego monologu.
Ale główny bohater często miał takie sytuacje takie, że się wydawało, że dylemat moralny czy coś, a on po prostu ryb komuś <laughs> prosto w łeb, nie? Czyli to jest ostateczny boss.
Co?
Właśnie tak, skurwielu. Jestem tu.
Masz twoje ulubione wieżyczki.
To ja!
O, kurwa. Ja już nie mam połowy HP. Nie wiem, jak on to robi.
No i mi została 1/3, więc... Stare wieżyczki nie znikają, jak pojawiają się kolejne, ci powiem. Ja mogę się zająć strzelaniem do wieżyczek, ty możesz strzelać do niego.
Wiesz, ja mu gówno zadaję. Tak, sorry za słowa, ale...
No ja go tłukę po 190, 200, max 327.
Czy powinnam się sama ożywić, czy może...
A, <clears throat> mów od razu. <laughs>
Sorry. Chciałam się byłam w trakcie już ożywiania się, więc...
No, no. Ale on pada. Padaj! Rewolwerem cię wytłukę.
Tak! Broń podręczna go zabiła!
A to tylko połowa.
Jak połowa?
No. Teraz będzie druga część, na pasku tam na górze pokazywało.
Tak?
No.
Nie widziałem! Ale faktycznie biegniemy gdzieś indziej. Ale tu leży amunicja. Jej! Dobra, jest amunicja. Jest amunicja, jesteśmy do przodu.
Nic.
Te warunki pogodowe w ogóle wyglądają, jakby miały nas zabić, a co dopiero walka z nim. Jak tutaj latają kamienie wielkości głowy.
Proszę pana, ale to warunki nie sprzyjają. To nie nasza wina.
Jak to na fizyce. A trzeba uwzględnić opór powietrza?
Przesyła kodu startu.
<laughs>
Nie no, teraz to epicko wchodziły obrażenia. Po 70 punktów obrażeń. No i dziwić się, że ten typ tutaj przegrał bitwę, znaczy wojnę całą z nim? Z tymi dzikimi? Oj, merwałem.
Oj. Szybko, że...
<laughs> Odejdź, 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 odejdź.
Jak komicznie kolosalne obrażenia zadaję mu rewolwerem. Bo jak trafię rewolwerem w łeb, to zadaję mu po prawie 3000 obrażeń.
O kurde, ja zaraz padnę znowu. No padłam.
Mi wystarczy strzał w głowę. <laughs> Nie! Nie, zginąłem!
Tak blisko.
Wystarczył jeden strzał w głowę. Naprawdę nie miał w ogóle życia. On już...
Oh shit, here we go again. <laughs>
Nie. Ja myślałem, że te fazy jeszcze są osobne, to już... Jak zginęłaś, to myślę, no nie będę go unikał, przecież jak coś, no to najwyżej tą drugą fazę tylko powtórzymy, a to... Nie, no tak się nie robi. Wiesz, co jest naprawdę komiczne? Że ja go naprawdę pokonuję bronią podręczną, bo mam największy damage na niej. Mam 6 naboi w magazynku, 8. I jak dobrze trafiam, to go tłukłem po 3000, nie?
O, daliśmy radę.
O, ale obniżony o 2 poziomy poziom. Pięknie.
Zahedi! Co się tam dzieje?
To działa! Mam kontakt z Flores! Ślę pierwsze kody startowe! Już!
Cholera, doktorze! Nie damy im rady! To zaraz wybuchnie!
Już prawie! Już prawie!
Cały personel. Procedury awaryjne. Cały personel.
Nie mogę! Muszę przesłać kody!
Uwaga! Moja broń! Rzuć mi ją! Wynocha, Zahedi, utkniesz tu!
Kapsuły są ważniejsze niż ja!
Uwaga! Kurwa! Nie, Zahedi! O kurwa! Zahedi! Kurwa, synu!
Siadać! Nie zamierzam już nikogo stracić.
Też masz napisy spartolone względem reszty?
Sygnał. Nadajnik. To wszystko na nic.
Ej, widzicie? Patrzcie tam!
Kapsuły. Zadziałało.
Udało wam się!
Mój Boże. Chyba część komend została przesłana.
No, jak zwykle powtarzam, trzeba zawsze walczyć do końca.
No to co? Ludzie Monroe'a?
Nie, nie sądzę.
Kim jesteście? Jesteśmy ze strefy wojny. Jesteście Outriderami?
Są opowieści o Alterdzie i Outriderach. Otworzyli granice. Znaleźli w lesie lekarstwo. Idziemy waszym śladem od strefy wojny.
To co teraz?
Ruszamy dalej.
Krzysztof Dolaś?
To już koniec?
No.
Ja cię dupę.
To jest mój kumpel ze studiów, tylko nie Krzysztof. Ciekawe, czy ma kogoś.
Ale ja miałam cały czas ciarki po tego na tej końcówce.
Wiesz, to ta końcówka by była 100 razy lepsza, gdyby się mi dźwięk całkowicie nie rozjechał z obrazem i miałem całkowicie inny obraz, inne napisy i inny dźwięk.
Mm.
I jak mi się wyświetlił na sam koniec ten napis Outriders na sam koniec, to w ostatniej chwili dokładnie, to wtedy Ania kichnęła.
<laughs> Na zdrowie.
Na zdrowie.
I co, i ten typ przeżył niby teraz? Bo go znowu pokazali. Z którym na koniec walczyliśmy.
Jakiś niezniszczalny normalny.
O, jest nasza jednooka babcia. No i znowu przestawiony dźwięk.
Dwóch idzie do pierwszej linii jutro rano.
Przepraszam wszystkich z YouTube'a za ten dźwięk, ale no nie jestem w stanie nic na to poradzić, tak. No niestety jak coś takiego się spartoli w grze, to dupa. Tak jak uprzedzałem, urwało mi film, <laughs> skończyło mi się miejsce na dysku. Na szczęście całe zakończenie, wszystko co miało się nagrać, się nagrało. Tutaj po tym wszystkim odebrałem jakiś tam przedmiot z kapsuł, dostałem hełm, który jest w sumie dziadowski. Do tego wcześniej dostałem ten legendarny pistolet, ale on też nie jest jakiś super, więc to rozkładam. Bo z tego co mi wiadomo, to się właśnie bardziej opłaca na początek właśnie te wszystkie przedmioty rozkładać. W sumie w ogóle się opłaca chyba tylko i wyłącznie rozkładać te przedmioty legendarne. Za to się poznaje te nowe tam schematy. Tutaj gra nas informuje o tym, że mamy te różne ekspedycje, po które możemy cisnąć, żeby sobie zbierać te zrzuty i przez to grindować, po prostu rozwijać bardziej postać. Z tego co też widzę, to o, gdzie jest ta nasza pani? Tu jest nasza pani. To możemy sobie normalnie u Channy ruszać i cofnąć się w którekolwiek miejsce chcemy, poprzechodzić tam misje poboczne. Dużo misji jest powtarzalnych, tak jak na przykład znajdziemy misję na jakimś terenie, że mamy te dostępne zadania, tak? To co macie na dole opisane. To je można brać w kółko. Znaczy te historyczka nie, ale tam była właśnie te starożytne moce tutaj, czy coś. A to można sobie powtarzać ostatnie życzenie tutaj. Z tego co mi wiadomo, to właśnie takie questy możemy sobie powtarzać, jak mamy na przykład punkt, gdzie bierzemy tego questa i gdzie go oddajemy blisko, to czasami nawet się opłaca. Ja tak sam grindowałem coś w kamieniołomie albo na martwej przełęczy. Nie, tutaj. Z drapieżnika w ofiarę? Chyba tak.
Ta leśna enklawa i tam chyba z drapieżnika w ofiarę. Tam było zabicie takiego dużego zielonego stwora, który później wcale nie był jakiś taki super mega epicki. No, także tak jak widzicie, się podziało, zakończyła się gra. Według mnie jest zarąbista, naprawdę. Według mnie ta gra jest przezarąbista. Mnóstwo jeszcze mamy do przejścia, bo jak widzicie, przeszedłem tylko dwie rzeczy dla historyczki znalazłem, tylko trzech poszukiwanych zabiłem, tylko dwa stwory pokonałem i tylko 6 z 22 misji pobocznych wypełniłem, także naprawdę jest tego mnóstwo do zrobienia, do znalezienia, do przeszukania, do zdobycia i się myślę, że z tym pobawię. Jak ktoś będzie, kto będzie chciał mi dotrzymać towarzystwo, tak jak dzisiaj grałem sobie z koleżanką, no to bardzo chętnie zapraszam. Jak nie, no to będę to wszystko <laughs> przechodził sam. Może Smigo? Chyba tak miał nick Smigo chyba. Może też będzie chciał dołączyć, zobaczymy. Tymczasem dzięki wielkie, do zobaczyska następnym razem, do usłyszenia. Mam nadzieję, że giera się wam podobała tak samo jak mi, bo była super. I tak jak myślałem wcześniej, że wszystko rzucę tylko na streama, to chyba wam nagram też te misje poboczne. I się okaże. Może będą sobie leżały na dysku i czekały, aż przyjdzie taki moment, żeby je wrzucić, ale chyba je ponagrywam. No to może być dobra opcja na takie krótkie filmiki gdzieś tam do wrzucania. Później takie, że tak to brzydko nazwę, zapchaj dziury, a może kogoś zainteresują. Tymczasem bye, do następnego. Na razie było mi bardzo miło, z tej strony był Niepopularny, a to jest gra, którą przeszliśmy od początku do końca, co się niesamowicie rzadko u mnie zdarza, no ale się zdarza, jak widać. Bye!